Dzień dobry, Agnieszka Kieczyńska z tej strony Promedica dwadzieścia cztery.
Hola, buenos días, doctor González. Soy Piotr Machado de Promedica veinticuatro.
Promedica vierundzwanzig. Könnte ich mit Frau Schmidt sprechen?
Promedica dwadzieścia cztery zajmuje się świadczeniem usług opiekuńczych na terenie Niemiec i Polski. Firma rozwija się bardzo dynamicznie i cały czas dąży do poprawiania jakości swoich usług. Nie byłoby to możliwe bez systemu C R M, takim jak jest Microsoft Dynamics C R M. Dynamiczny rozwój firmy to również przyrost informacji, danych, które gromadzimy. Są to informacje o naszych klientach, e, pacjentach, e, kandydatach, którzy z nami współpracują. Obecnie baza danych wynosi trzy przecinek dwa miliona rekordów. E, Szacunkowo liczba zawartych umów z klientami i opiekunami wynosi obecnie ponad dwa miliony. Administracja tak dużą bazą informacji nie byłaby możliwa bez systemu Microsoft Dynamics C R M. Wybraliśmy tę aplikację ze względu na łatwość w integracji obecnego środowiska, czyli naszej bazy danych z C R M-em. W chwili obecnej system C R M wręcza naszych pracowników w codziennych, rutynowych czynnościach, e, dzięki czemu mogliśmy zwiększyć na przykład w dziale rekrutacji wydajność o około trzydzieści sześć procent. Teraz już wiemy, że inwestycja warta jeden przecinek dwa miliona złotych zwróci się w ciągu najbliższych trzynastu miesięcy. Mocną stroną systemu Microsoft Dynamics jest, e, przedstawienie graficzne wyników wyszukiwania. To znaczy, e, po wykonaniu kilku prostych, e, ruchów użytkownik otrzymuje dane w postaci graficznej, gdzie między innymi jest zawarte zdjęcie na przykład opiekunki. Wprowadzono między innymi funkcję pozwalającą na przeglądanie grup kalendarzy klientów, e, dzięki czemu nasz pracownik jest w stanie zweryfikować, czy danemu klientowi została przydzielona odpowiednia ilość opiekunów.
szesnasta piętnaście, dwudziesty dziewiąty to jest piątek.
System dysponuje opcją selekcji, to znaczy, że jeżeli nasz klient, e, zdecyduje się na opiekuna, który spełnia pewne wymagania, jesteśmy w stanie wybrać tych kandydatów, którzy będą spełniali jego oczekiwania. Obecnie z systemu korzysta około siedemdziesięciu użytkowników, planujemy dodatkowe siedemdziesiąt osób. Chcemy udostępnić narzędzie w internecie dzięki licencji External Connector. Aplikacja pozwoli na dostęp dla koordynatorów z Niemiec i potencjalnych pracowników w Polsce i nie tylko. Promedica dwadzieścia cztery od czterech lat co roku podwaja swoje obroty. Aktualnie wynik to kilkadziesiąt milionów złotych. Bez, e, systemu C R M taki przyrost, takie tempo przyrostu byłoby niemożliwe.
Wdrożenie Dynamics C R M w Promedica dwadzieścia cztery jest jednym z najbardziej rozbudowanych i kompleksowych implementacji tego produktu na polskim rynku. Wieloletnie doświadczenie zespołu w zakresie Dynamics C R M pozwoliło optymalnie zdiagnozować potrzeby klienta i zautomatyzować jego procesy. Zyskano stabilny, wydajny i, co najważniejsze, bezpieczny system wspierający działania biznesowe.